Jarek, jak ja mam to zamknąć?
A mam dla Ciebie drabinę. Samochód wyposażony jest w zawieszenie pneumatyczne. Obniżę pneumatykę na sam dół. Na pewno dosięgniesz. Przed Państwem XC60 w pakiecie All Black. Egzemplarz ten jest świetnie wyposażony. Head-up display, panoramiczne okno dachowe. Mamy tutaj gniazdo ładowania, ponieważ jest to hybryda typu plug-in o łącznej mocy aż 340 koni. Reflektory LEDowe, adaptacyjne reflektory LEDowe, a w znaczku kamera do systemu kamer 360. Mało tego, to auto jest świeżo po serwisie. Wymieniony olej w skrzyni biegów, w silniku, cały przegląd wraz z filtrami i świecami. Fotele z pamięcią dla dwóch osób, w pełni elektryczne, z masażami, wentylowane, podgrzewane. Podgrzewana jest również kierownica. Przede mną head-up display, nagłośnienie Bowers Wilkins, piękne obszycie skórą deski rozdzielczej. Zgodnie z wersją R-Design mamy tutaj czarny sufit, bagażnik plus minus 500 litrów w zależności od konfiguracji, a po złożeniu tylnych foteli 1395 litrów. Ja właśnie obniżyłem próg załadunkowy, a dzięki właśnie pneumatycznemu zawieszeniu można tym sterować.